Pamiętam paskudne emocje, które poczułam w gabinecie, kiedy dowiedziałam się już na jednej z kolejnych wizyt, że serce przestało bić i tak bardzo chciałam cofnąć czas, że to niemożliwe, że chciałabym przewinąć ten film albo zmienić scenariusz i nie mogłam w to uwierzyć, że po pierwsze mnie to spotkało. Nie to, że dlaczego mnie. Po prostu kompletnie się tego nie spodziewałam.
To lekarz, który robi to USG, on jest na pierwszej linii frontu. Od tego, jak on przekaże kobiecie tą informację, zależy wszystko.
Poronienie. Doświadczenie, którego żadna z nas nie chce, a jednak wiele z nas doświadcza. To jest temat wyjątkowo trudny, jak sobie z takim doświadczeniem poradzić i co jest dalej. One wiedzą. Anna Dec, dzień dobry, zapraszam do tej rozmowy, w której gościnią jest wyjątkowa kobieta, Jeannette Kalyta, położna, która od 38 lat pomaga pacjentkom rodzić dzieci i wprowadzasz rodziców właśnie przez tę bramę narodzin dziecka, co jest cudownym doświadczeniem, ale też od stycznia jesteś odpowiedzialna w prywatnym szpitalu za oddział ginekologii. Tam już są różne historie, różne pacjentki.
Dzień dobry Państwu przede wszystkim. Aniu, jak zadzwoniłaś do mnie, ja powiedziałam Ci w pracy, że muszę wcześniej wyjść, dlatego że mam wyjątkowe zaproszenie. Będziemy rozmawiać o wyjątkowym temacie. To moje koleżanki położne mówią, żartujesz. Poronienie? Serio? Ty? Położna od porodów? Wiesz, to jest bardzo śliski temat. No i właśnie tak, śliski temat, dlatego że tak się wyraziły, więc cytuję.
Mhm. Niełatwy. Mhm.
Dlatego, że nadal, pomimo że sporo się o tym mówi, jest to temat tabu. Także bardzo się cieszę, że poruszyłaś ten temat i ja będę się starała skorzystać z mojego doświadczenia i też troszkę o tym opowiedzieć.
Mhm. Na tym bardzo mi zależy, dlatego że już wiele rozmów słuchałam, w których kobiety dzieliły się takim doświadczeniem, a nie widziałam jeszcze rozmowy, w której położna opowiadała o tym ze swojej perspektywy, ponieważ może nie wszyscy wiedzą o tym, że położne są tymi, które w tych pierwszych godzinach, dniach straty tych bardzo trudnych emocji są z pacjentkami i dźwigają ciężar tych emocji.
Tak, położna kojarzy się przede wszystkim z narodzinami. Natomiast położna towarzyszy kobiecie od początku jej życia. Od momentu, kiedy trzyma tą malutką dziewczynkę na rękach po porodzie, poprzez okres dojrzewania, pierwsze miesiączki, no i potem oczywiście ciąża, poród, ale też poronienia, też menopauza. Więc jakby jesteśmy towarzyszkami, przyjaciółkami kobiet przez całe życie.
Po to, by nie było to tematem tabu, to też staję w szeregu z kobietami, które tego doświadczyły. I pamiętam Paskudne emocje, które poczułam w gabinecie, kiedy dowiedziałam się już na jednej z kolejnych wizyt, że serce przestało bić. I pamiętam to okropne uderzenie, dosłownie tak jakby serce mi stanęło, jakby zabrakło mi powietrza. To było pierwszy raz coś takiego poczułam. I tak bardzo chciałam cofnąć czas, że to niemożliwe, że chciałabym przewinąć ten film albo zmienić scenariusz. I nie mogłam w to uwierzyć, że po pierwsze mnie to spotkało. Nie to, że dlaczego mnie.
Mhm.
No po prostu kompletnie się tego nie spodziewałam, mimo że tak jak szczęśliwe narodziny, tak i poronienia są czymś, co zdarza się bardzo często.
Są wpisane w życie.
Tak, są wpisane w życie, ale to emocje były jedyne w swoim rodzaju, bardzo trudne, na które nie byłam przygotowana, jednak jakoś sobie z nimi poradziłam.
Mhm.
I jakie emocje towarzyszą kobietom, które ty spotykasz właśnie w takim momencie życia?
Aniu, jeszcze poruszyłaś bardzo ciekawą tutaj sprawę, ponieważ to lekarz, który robi to USG, on jest na pierwszej linii frontu. Od tego, jak on przekaże kobiecie tą informację, zależy wszystko. Bo może powiedzieć, nie, no to wszystko wpływa. Nie, to chyba nawet dziecka chyba nie ma. Nie, no jest beznadziejnie. Ja takie historie słyszałam. A może do tego podejść bardzo empatycznie, z dużą wyrozumiałością. I jakby to jest ten pierwszy moment. Jeszcze bym chciała powiedzieć, że tak trzymam tą książkę i tak nie wiem, kiedy wtrącić i myślę, że to jest ten moment.
Tak, właśnie widzę.
To jest książka o dziecku, które odwróciło się na pięcie. To jest książka o poronieniach. Co ciekawe, ja tą książkę kupiłam w 2006 roku. To jest książka pani Izabeli Barton-Smoczyńskiej, która jest psychologiem i która się zajęła sprawą poronień. Dlaczego ja ją kupiłam? Dlatego, że stwierdziłam, że jestem położną porodową i wszyscy to wiedzą, natomiast czułam takie niedopełnienie.
Mhm.
I przeczytałam tą książkę i już wtedy, i dzisiaj siedząc, wzięłam ją ze sobą, bo ją znalazłam wczoraj właśnie po naszej rozmowie w biblioteczce.
Już wtedy, wiele lat temu.
Po prostu sięgnęłam po nią.
Partnerem odcinka jest Sadva, polska marka biżuterii sygnowanej motylem, która inspiruje do bycia sobą, bez obaw i ograniczeń.
To na pewno będzie wprowadzenie do tego, o co mnie pytasz.
Dobrze.
Tak, dla świata to żadna strata, a dla nas? Przecież straciliśmy nie tylko niemowlę czy małe dziecko. Ja straciłam dwumiesięczną Natalię. Tracąc ją, straciłam również roczniaka chwytającego się łóżeczka, aby postawić pierwsze kroki. Straciłam trzylatkę pedałującą na rowerze. Straciłam siedmiolatkę wysuwającą koniuszek języka przy stawianiu pierwszych kulfoników w zeszycie. I rozchichotaną nastolatkę, co wiecznie szepce coś przez telefon. A wreszcie dorosłą kobietę, bo moja córka nigdy taka się nie stanie. A mogłaby. I każdą z nich będę opłakiwać. I jak można przejść obok takich emocji obojętnie?
Niezależnie od tego, jaki to jest etap ciąży, to dla każdej kobiety, i dla, przepraszam, bo troszkę się dławię, <laughs> dla każdej kobiety, dla każdej rodziny jest to olbrzymia, olbrzymia strata.
Mhm. Ale pozwólmy sobie na te emocje, że...
Także przede wszystkim jest coś takiego jak ocenianie w społeczeństwie, więc nie oceniajmy. Nie, no to w ogóle 6 tygodni, serio.
Mhm.
Albo co ludzie powiedzą. Wszystkim opowiedziałam, że jestem w ciąży, tak czekaliśmy długo.
Nie chcemy powiedzieć, na jakim to było etapie.
Nie, tak, i nagle tego dziecka nie ma. Co sobie o mnie pomyśli teściowa, że nie potrafię donosić nawet ciąży, chociaż i tak już mnie nie lubi.
No i co zrobić z tym? Co zrobić z tym bombardowaniem w głowie właśnie? Co powiedzą inni, co pomyślą inni?
No to są różne, tak, to są różne etapy, ale żeby do tego dojść, no muszę jeszcze tak ogólnie opowiedzieć o tym, że wszystko zależy od tego, jaki jest kontekst tego poronienia.
Mhm.
Czyli czy kobieta ma kochającego partnera, czy jest sama, czy ta ciąża była planowana, czy wręcz nie. Czy to było pierwsze poronienie w jej życiu, czy ma za sobą już poronienia i martwe urodzenia dzieci, czy w ogóle ma już dziecko, czy jeszcze wcale nie i ciągle na nie czeka. Jakby od tego zależy, co z tą kobietą będzie się działo dalej.
Jakie ma emocje?
Jakie ona ma emocje, jak ona to będzie przeżywała. Bo oczywiście, że na początku najpierw jest ten lekarz, potem on mówi, co kobieta dalej ma zrobić, że powinna pójść do szpitala, powinna po prostu zakończyć ten etap, poddać się dalszej procedurze, albo czekać w domu, co jest też dla kobiety bardzo trudne, bo ma poczucie nieżywego dziecka w sobie.
Albo czekać w domu na rozwój wydarzeń.
I o tym kobiety też mówią, że to jest bardzo trudne, takie czekanie na termin inicjacji tego poronienia.
Tak pozwolę sobie jeszcze od tego wyjść, że skoro właśnie czekają, dostają taki przekaz od lekarza po wizycie w szpitalu, że trzeba czekać w domu na przykład.
Mhm. Mhm. Może się samo zacznie.
Tak, a jeżeli czują właśnie z tym dyskomfort, co powinny robić?
To trzeba o tym powiedzieć.
Czy powiedzieć lekarzowi, ale nadal są odsyłane, bo znam takie przypadki, to czy powinny szukać innego lekarza, innego szpitala i po prostu walczyć o to inne rozwiązanie, które sprawi, że poczują się lżej.
Tak, tak, należy powiedzieć lekarzowi. Innego lekarza. Tak. Mhm. Ale Ania, widzisz, tu znowu jest jeszcze coś takiego, bo nie jesteśmy w stanie, myślę, w dzisiejszej rozmowie poruszyć ogromu tutaj tych problemów, każdego aspektu, bo są takie kobiety, które jak najszybciej chcą jakby zakończyć tą sprawę, myśląc oczywiście, że to już jest koniec.
Mhm. Każdego aspektu, tak.
Otóż nie, to jest dopiero początek tych emocji, które się będą za chwilę, o których opowiem.
Początek czego?
Natomiast są też kobiety, które się pomimo tego nie chcą rozstać z tym dzieckiem. I one będą z przyjemnością czekały najdłużej, jak to jest możliwe. Też znam takie panie.
Co może mieć też konsekwencje różne zdrowotne.
Oczywiście medyczne, rzecz jasna. Natomiast dzisiaj bardziej pewnie będziemy rozmawiać tutaj o emocjach. Więc na początku, tak jak powiedziałaś, jest ten stupor, że zatrzymuje ci się akcja serca.
To jest kompletne niedowierzanie. Potem jest takie wypieranie, osłupienie, prawda?
Wypieranie totalne.
No i oczywiście złość, gniew, ale nie generalizujmy, bo oczywiście są etapy żałoby. Wszyscy je tam znamy po kolei, co się powinno dziać. To nie jest dobre, żeby się tego trzymać, dlatego że każdy tych etapów, że jeden się kończy, to teraz, aha, co ja teraz powinnam przeżywać?
Czego się trzymać? Zacznę żałobę albo...
Teraz to mam wypieranie, aha, to ja będę wypierać teraz, że to, albo będę szukała przyczyny tej całej sytuacji, dlatego że każda kobieta jest inna i tak jak wspomniałam, ten kontekst jest inny. I myślę, że to chyba nie jest dobrze, że one to chcą robić według planu, tylko po prostu sercem przeżywać po kolei wszystko. My jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji w szpitalu, dlatego że nie ma dobrych słów. Nie ma słów takich, które by koiły tą matkę, która właśnie traci dziecko. I one nie chcą też o tym rozmawiać. One nie chcą od razu wylewać tych swoich żali, tak, bo to nie jest ten etap. One chcą ciszy, spokoju, one muszą to wszystko przeżyć. To, co może zrobić lekarz czy położna, to właściwie obecność i na pewno współczucie, że właściwie, no co można powiedzieć takiej kobiecie? Wiele osób z personelu medycznego nie jest do końca przygotowanych, bo te emocje zalewają nas. Nie każda osoba jest na to gotowa, żeby...
Ale to jest dobre, co mówisz, ponieważ, tak, przepraszam, że ci wejdę w słowo, wiele z nas na przykład jest ekstrawertyczkami, jak ja.
Tak.
Różne emocje wypuszczam w świat, bo jest mi tak lżej.
Mhm.
I rodzina jest do tego przyzwyczajona. Na takim etapie, kiedy coś tak drastycznego się dzieje, zamykamy się w sobie i właśnie to jest ważne chyba, żeby powiedzieć o tym, by bliscy nie naciskali, że przecież ty tak nie masz w zwyczaju, no ale powiedz, ale i tak ciągnąć za język, żeby zaakceptować to, że mamy ochotę schować się przed całym światem.
Mhm. I to jest etap. Po pierwsze, tak, oczywiście. Mhm. Bo to jest taki etap. I on jest właśnie najczęściej w szpitalu. I to, co może powiedzieć położna, to mogę sobie tylko wyobrażać, co pani czuje. Jak mogę pani pomóc?
Ale nie każda położna tak powie.
Ja mogę sobie tylko wyobrażać. No, bardzo pani współczuję.
Mhm.
Natomiast no, nie można tutaj, ani aspekty żadne religijne nie powinny wchodzić w grę. W ogóle. Bo naprawdę nie wiemy, z kim mamy do czynienia, więc jakieś takie teksty, że jest pani młoda, jeszcze będzie pani miała kolejne inne dziecko, Bóg tak chciał, albo coś w tym stylu, no to powiem szczerze, no to tylko wzbudza agresję i tak naprawdę płacz.
Bo nie wiemy, jakie kto ma tak podejście.
Oczywiście, że ludzie płaczą. Oczywiście jest też w tym wszystkim jeszcze partner, o którym się mało mówi, bo głównie teraz skupiamy się na kobiecie, ale jest jeszcze partner. On też widział to dziecko, które jeździ na rowerku. On też widział to dziecko kopiące piłkę. Bo tak mężczyźni takimi obrazami widzą. Więc to dla niego też jest bardzo trudne. Więc jako że para się zna na tyle, jeżeli dużo ze sobą rozmawiają, to są w stanie to przegadać w odpowiednim momencie.
Jest płacz. Nie ma nic gorszego niż mówienie kobiecie, a dlaczego pani tak płacze? Niech się pani uspokoi.
Ale bardzo często właśnie temu towarzyszy poczucie winy na tym takim początkowym etapie.
No tak.
I co mówisz takim pacjentkom?
To znaczy, że to nie jest jej wina. To nie jest jej wina. Bo rzeczywiście to, co robią kobiety, to zaczynają analizować te 2, 3, 4 dni, tydzień, co ja zrobiłam nie tak. A może to ten seks? A może no niepotrzebnie poszłam pobiegać? A może, a może, a może i oczywiście tych a może jest bardzo dużo.
A co zrobić, kiedy to wraca? I nawet po kilku latach?
Ale
To poczucie winy, że zawsze a mogłam, a może, bo coś nam się przypomni z tego okresu.
to nie jest proste pytanie.
No wiem.
To jest coś takiego, jak masz ranę, prawda? Ona się zabliźni. Ale ile razy będziesz patrzyła na tą rękę, tyle razy będziesz widziała tą bliznę. Ulubione, nie wiem, ciuch jakiś, powiedzmy spodnie. No dobrze, będę je nosiła na działce na przykład, ale po prostu je rozdarłaś na rowerze, upadłaś, się rozdarły o jakiś tam korzeń. Ale sobie coś naszyłaś fajnego na to. Czy to są te same spodnie? Nie. Czy to jest ta sama ręka? Nie. Czyli jakby zawsze w nas to zostaje i sobie pozwólmy, bo strata dziecka będzie w nas zawsze.
Wczoraj, kiedy zapraszałam cię do tej rozmowy, to powiedziałaś mi bardzo mocną rzecz, którą trudno będzie zaakceptować kobiecie, która na przykład teraz tego doświadcza, ale po czasie myślę, że to zrozumie inaczej. Powiedziałaś coś takiego, że tak jak narodziny, tak właśnie ta strata jest wpisana. Może nie w życie każdej z nas, chociaż każdy z nas kiedyś odejdzie, tak?
Jest to pewna lekcja.
Jest to pewna lekcja, ale że jeżeli już nas to doświadcza, to znaczy, no, że jest to wpisane, tak, w nasze życie.
Trzeba to wziąć na klatę. Po prostu. Tak.
Jeżeli to bierzemy na klatę, po co jest ta lekcja?
Może to jest lekcja dla partnerstwa.
Mhm.
Może to jest lekcja po to, żeby po prostu, jeżeli są już starsze dzieci, żeby też inaczej na nie spojrzeć. Może to jest lekcja po to, żeby też tym starszym dzieciom opowiedzieć, pokazać, czym jest śmierć. Bo absolutnie, absolutnie nie wolno ukrywać przed dziećmi zaistniałej sytuacji. Bo dzieci już wiedziały, że będą miały braciszka albo siostrzyczkę, no zależy na jakim to jest etapie, bo może już wiadomo. I nagle jest cisza w domu, rodzice płaczą, nie odzywają się, przyjeżdża babcia, zabiera je gdzieś. Co myśli dziecko? To jest moja wina.
Mhm.
Dlaczego rodzice się tak zachowują? Oni nigdy się tak...
Dlaczego mnie odrzucają?
Dlaczego oni się nigdy tak nie zachowywali?
Mhm.
Dlatego trzeba dziecku opowiedzieć. Oczywiście w zależności od tego, ile zrozumie, no bo to może być pięciolatek, może być trzylatek, ale zdecydowanie trzeba powiedzieć, że Kasia, Wojtuś odeszli.
Dzidzie.
Dzidzie, dzidzia, dwulatek to dzidzia, że jej nie będzie.
<laughs> Jest z nim odeszło tak. Mhm. Pozwolę sobie tutaj na powiedzenie o tym, co nam pomogło. Właśnie to, że córka wiedziała o tym od początku i niestety była za drzwiami gabinetu, kiedy moje serce rozwaliło się na milion kawałków i płakałam tak, jak nigdy nie płakałam, kiedy już ten oddech złapałam.
Mhm. Pękało, pękało. Mhm.
To to, że właśnie otwarcie się w tej komunikacji na takie małe dziecko, które ma 3 lata, rozumie wszystko i posłuchanie jego spojrzenia na to
I rozumie wszystko. Mhm.
zmienia nam perspektywę i naprawdę pomaga nam przez ten proces przejść, bo dziecko jest bardzo czyste w tych swoich emocjach.
Mhm.
Ja mam takie doświadczenie, że bez jej wiedzy raz, że byłoby mi ciężej, bo nie mogę ją w ten ból wprowadzić, a dwa, jej spojrzenie tak proste, nieoceniające, pokazało mi trochę prostszą drogę na poradzenie sobie z tym.
Mhm. Mhm.
I czy to jest taki mechanizm?
To jest życie, że to jest życie.
Mhm. I to jest coś, co też... Właśnie to otwarcie się na komunikację. Nieważne, czy z dzieckiem, czy z partnerem, ale nie bójmy się mówić o bólu, prawda?
Zawsze jest tak, no tutaj akurat rozmawiamy o olbrzymiej traumie, o olbrzymim cierpieniu, które właściwie trudno o tym opowiedzieć, prawda?
Mhm.
Jeżeli ktoś tego nie doświadczył. Natomiast w różnych sytuacjach w życiu, jeżeli coś staramy się zachować dla siebie, nie powiedzieć o tym, to czujemy jeszcze większy ból. Myślę, że o tym po prostu trzeba mówić. Nie zastanawiać się, czy ktoś oceni, czy nie oceni. Po prostu
I nie traktować tego jako coś, co jest powodem do wstydu, bo wiele z nas tak się czuje.
absolutnie.
Te spojrzenia, te szepty, które możemy słyszeć zewsząd, bojąc się oceny, że ktoś rozliczy nas za to, co robiłyśmy, prześledzi w social mediach nasze aktywności w okresie około tej sytuacji.
Absolutnie. Mhm, mhm. Tak.
Co musi się zmienić, by właśnie kobiety przestały zapędzać się w ten róg wstydu, poczucia winy, obaw?
Mhm.
Co my możemy zrobić i wy też jako położne, bo wy też mediujecie na tym etapie z pacjentkami między sobą, czy właśnie z ich rodzinami.
Oczywiście. Zobacz, Aniu, już po kolei coś się dzieje. Coś się dzieje, bo najpierw został oswojony temat porodu. Że to przestało być tabu, że jest to fizjologia, tak? Że też kobieta no, różnie może się zachowywać, może różne rzeczy mogą się tam dziać i tak dalej. Mężczyźni zostali wprowadzeni na te sale porodowe. No i zabieramy się za kolejny temat, za poronienia. Czyli tu mamy narodziny, tu mamy śmierć. To jest jakby ta sama droga, góra-dół. Czyli jakby musimy spojrzeć na to, że tak samo jak wpisane w życie są narodziny, tak samo jest śmierć. Każdy, kto się urodził, umrze. Tylko że na różnym etapie. I to jest po prostu jakby ten etap, to wydaje się no, rodzicom nieprawdopodobne. Przecież dzieci powinny żyć dłużej niż rodzice. Jednak tak się nie dzieje.
Oczywiście no nie moment na to, żeby opowiadać, że też to życie, które dzisiaj prowadzimy, pełne stresu, też niedbania o siebie często, jakieś takie też warunki życia, no, które, czy jedzenie chociażby, prawda, które no, ma olbrzymi wpływ też na to, jakie są szanse, tak, żeby po prostu to dziecko donosić, żeby wszystko było dobrze.
Mhm. No to jakie są szanse, żeby tak.
Też jest masa różnych genetycznych historii, na które no, też nie mamy wpływu. Więc to nie jest kobiety wina, tak? Natomiast kobieta będzie się zastanawiała, prawda? No a gdybym nie poszła, a gdybym nie zrobiła. Jakby to jest błędne koło, w którym jesteśmy teraz.
Mhm.
Ja myślę, że po prostu trzeba być obecność, jeżeli chodzi o szpital, obecność tej położnej. Też kobiety często opowiadają, że zostały zostawione same sobie, że nikt do mnie nie przychodził, że właściwie w momencie, kiedy dopiero to się działo, zadzwoniłam dzwonkiem, to dopiero przyszła położna, potem lekarz, zabrali mnie, bo zaczęłam krwawić, na łyżeczkowanie i to było tyle.
No sama powiedziałaś, że twoje koleżanki też zareagowały tak, jakby to było tematem tabu, że może lepiej o tym nie rozmawiać.
Tak, no tak, że to jest, może o tym nie rozmawiać, bo to jest, wiesz, trudny bardzo temat.
Mhm.
No jest temat. I zdałam sobie sprawę, że też przekroczyłam pewien próg w tym momencie, bo wyszłam ze strefy komfortu, bo zaraz po twoim telefonie mówię, nie jest dobrze.
Wyszłaś ze strefy komfortu.
<laughs> Dlatego, że jest to bardzo trudny temat, bardzo taki, gdzie w grę wchodzą ludzkie emocje, to nie jest łatwe.
Mhm.
Tym bardziej, że patrzymy na te emocje. O wiele łatwiej jest mi patrzeć na szczęście przy porodzie, natomiast ja się zetknęłam już z poronieniami, bo przy otwieraniu jednego ze szpitali podwarszawskich, no 10-15 lat temu, też byłam osobą koordynującą nie tylko położnictwo, ale też oddział ginekologii.
Szczęście.
I ja byłam wtedy już przerażona, jaka to jest skala tych poronień. Ja nie zdawałam sobie absolutnie sprawy, że tego jest tyle.
A czy ujawnianie się nas może pomóc w tym, żeby oswajać się z tym tematem? I nie o to chodzi, że o, współczujcie mi, bo poroniłam, straciłam dziecko. Tylko tak, jestem jedną z tych, która tego doświadczyła.
Mhm. Tak, jak najbardziej.
To jest moja historia, która mnie finalnie wzmocni.
Zdecydowanie. Oczywiście bardzo dobrą robotę robi Fundacja Ernesta, która się opiekuje tymi kobietami po stratach.
Mhm.
I rzeczywiście tam zawsze można znaleźć dobre słowo, dobrego specjalistę, dobrego psychologa, dobrego psychiatrę. No bo przecież jesteśmy na tak różnym etapie w tym dochodzeniu do siebie, że czasami też potrzeba opieki psychiatrycznej.
A czy z twojego doświadczenia potrafisz tak powiedzieć, który etap, jakie sygnały, emocje, zachowania są takim wskazaniem do tego, by jednak sięgnąć po tę pomoc wykwalifikowaną?
Mhm. Tak jak już powiedziałam, ja bym nie dzieliła tego na etapy, prawda?
Mhm.
Tak, oczywiście, że ta żałoba musi mieć swój czas.
Tak.
I ktoś kiedyś powiedział, że to jest rok. I myślę, że to jest to, że to jest ważne, żeby to był rok. Ale czasami ta żałoba sięga troszeczkę dalej.
I
Ale też rok, zanim na przykład zdecydujemy się na kolejne dziecko?
no i tutaj <laughs> poruszyłaś znowu trudny temat, dlatego że to wcale nie jest takie proste, czy to nie jest ucieczka też od niezamkniętego tematu.
Mhm.
Temat jest niezamknięty i drugie dziecko jako panaceum na tą stratę. Czy to jest okej? No, nie mogę teraz powiedzieć, że tak, nie mogę powiedzieć, że nie, no bo tak, dokładnie.
Chyba każdy czuje indywidualnie. Czy czuje się na to gotowy?
Ale patrząc z boku, prawda, można się zastanawiać.
Czy z twojego doświadczenia potrafisz wskazać, na jakim etapie, czy w jakim momencie, nawet w tych pierwszych dniach, dana pacjentka powinna poprosić o wykwalifikowaną pomoc psychologa, psychiatry?
W szpitalu proponujemy taką pomoc. Tylko tak jak powiedziałam, że ten pierwszy czas to jest czas takiego stuporu, takiego szoku właściwie. I tak naprawdę partner, który też jest w szoku, widzi, co się z tą kobietą dzieje.
Takiego blokady w głowie.
Nigdy w życiu ona nie przeżyła czegoś takiego, więc nam jest trudno wychwycić, czy ona się zachowuje normalnie, czy nie. Bo jedna będzie płakała, druga będzie patrzyła w ścianę, trzecia po prostu usiądzie na łóżku i tak będzie siedziała cały czas, prawda, już po tym poronieniu. I one też, te panie, bardzo szybko wychodzą do domu. One chcą szybko wrócić do domu. I tak naprawdę dopiero rodzina widzi, co się z tą kobietą dzieje. I teraz pytanie, czy chować te wszystkie ubranka i żeby ona nic nie widziała i tak dalej, czy nie chować? Bo chować, czyli udawać, że się nic nie wydarzyło? Czy wrócić po prostu do domu, zobaczyć łóżeczko, zobaczyć te wszystkie ubranka, nosidełko i tak dalej i co? I być może, bo ludzie czasami kupują już na początku ciąży wszystkie rzeczy.
Tak.
I co? I rozedrzeć serce do końca?
Czy dać sobie czas i możliwość pożegnania?
Dokładnie, dokładnie. Czyli niezależnie od tego, który to jest tydzień ciąży, bo czasami to ten maluch jest malutek, jest dosłownie drobinką, że czasami, ale miłość jest wielka, tak?
Ale wielka miłość to jest nieważne, tak.
Czasami ludzie nie chcą pochówku, chociaż to przysługuje takie prawo kobiecie, nie chcą pochówku, ale moim zdaniem, pomimo że nie chcą tego pochówku, to powinien być rytuał zamknięcia. Wystarczy pójść nad rzekę, zrobić jakiś wianek, nie wiem, z kwiatków, z czegokolwiek, postawić podstawkę ze świeczką, pożegnać się z dzieckiem, nadać mu imię.
A dlaczego warto tak zrobić?
Dlatego, że zamykamy pewien etap. Jest jeszcze moment porodu, termin porodu tego dziecka.
który matka będzie przeżywała. Okolica terminu. Często kobiety, moje pacjentki, którymi się spotykam potem przy porodach, opowiadają, jak po swoich poronieniach, bo czasami sięgamy do tego, jak one się zachowywały, jak to wyglądało i właśnie mi opowiadają, że miałam wypadek samochodowy. No po prostu nie jakiś groźny i zdałam sobie sprawę, że to jest dzień mojego terminu porodu.
Mhm.
Coś pękło. Zderzak akurat.
Mhm.
Różne takie niesamowite historie się dzieją.
Ale odbierają to jako taki impuls i sygnał do pożegnania się z tym?
Jako taki znak, tak, tak, tak. Jeżeli wcześniej się nie żegnały z tym dzieckiem prawidłowo, to ten termin porodu, czyli patrz ile miesięcy, jest takim momentem, że tak jakby je coś zmuszało do tego, żeby one się jednak pożegnały.
A to też pozwala iść dalej, bo to, o czym powiedziałaś, że taka blokada i trzymanie tego usilnie w sobie może psychosomatycznie blokować przed chociażby kolejnym dzieckiem.
Oczywiście. Kolejną ciążą. Oczywiście, że tak.
Mhm.
Oczywiście, bo oczywiście, że mamy też fizyczne różne takie trudne wręcz choroby, bo część kobiet będzie chorowała emocjonalnie, a część fizycznie. Tak ta strata będzie wpływała na różne kobiety. Nie wiem, co lepsze, co gorsze.
Tak. Jak jest taki etap, kiedy właśnie ja już po kilku tygodniach widziałam nad morzem, czy później w domu, na przykład na spacerach, zaczęłam zauważać dookoła motyle i sięgnęłam później w znaczenie tych motyli, symbolikę.
Mhm.
To motyl jest też między innymi symbolem dziecka utraconego. I moja córka to też tak sobie przyswoiła.
No wiesz, mam dreszcze, powiem tak.
Dlatego lubię mieć przy sobie też taki symbol. I moja córka zaczęła tak rysować na obrazkach rodzinnych te dzidzie w niebie jako właśnie motyla.
Mhm.
Bo też my z tego istnienia, z naszego życia nie chcemy wymazywać.
No właśnie, ale jak się z tym czułaś?
Chcemy...
I poczułaś, że to jest to, że to jest takie przypomnienie.
Było po prostu tak ciepło i poczuła...
Poczułaś jako zamknięcie?
Nie wiem, czy poczułam to jako zamknięcie właśnie. Nie wiem, czy ja ten etap przerobiłam, przyznam ci szczerze.
Mhm.
Ale jaki to jest etap, kiedy doszukujesz się tych symboli, które dają ci znak?
Bardzo dobry. Bardzo dobry etap. To już jest dalszy etap.
Mhm. Czyli nie bójmy się tego i pozwólmy sobie na to.
Dlatego, że nie bójmy się, to jest jak nasza blizna. Ona jest. Także to jest kawałek historii i nie można o tym zapominać.
I to jest kawałek mojej historii.
No, są kobiety, które na przykład no, cierpią, ale nie zapominajmy też o kobietach, które nie cierpią, które po prostu wydaje im się, że jest okej, dlatego że to nie było planowane dziecko, nie mają stałego partnera.
Ale to też jest okej, tak jak mówisz.
I to jest okej, ale być może to kiedyś wraca.
Mhm.
I wtedy, kiedy wróci, bo ona teraz nie jest na to gotowa, to wtedy trzeba pójść nad tą wodę I puścić tą świeczkę jednak i nadać imię temu dziecku.
Dokopać się do tych emocji. Bardzo ci dziękuję za to spotkanie i za tę twoją perspektywę bezcenną.
Bardzo proszę. Cieszę się, cieszę się. Dziękuję bardzo.